Momencik. Dzisiaj tak trochę gospodarcza zima, sól i, i pierdolone tłuściochy z rządu. Ostatnio czytałem artykuł w jakiejś lokalnej gazecie. No, że wiadomo, że ci ludzie starsi i tacy troszeczkę nie, nieostrożni, to raz na jakiś czas na tych ślizgawicach, bo jest zima, bo jest mróz, to się wypierdalają o te chodniki różnego rodzaju. No wiadomo, jest zima, jest ślisko, więc jeszcze wielu ludzi się wypierdoli w biały dzień, idąc do kościoła, do szkoły czy do pracy. I jeszcze wiele aut na drogach się wypieprzy i jeszcze będzie sporo trupów, czyli zanim skończy się zima, to jeszcze w Polsce wielu ludzi się pozabija, jak to się mówi, na śnieżnych drogach. Wiadomo, że najwięcej śmiertelnych wypadków to jest na autach, a nie na pociągach czy samolotach. No i wiadomo, że w niektórych lokalnych miejscowościach województw, wojewodowie i burmistrzowie tak naciskają na mieszkańców, żeby odśnieżać chodniki. I zapomnieli tylko dodać, że ten, że na przykład korupcja masońska z waszym Srowid kurwa dziewiętnaście to tak dwa miliardy, dwa miliardy przecinek pięć miliarda złotych poszło na wasze lewe szpryce, bo wirusa do dzisiaj kurwa szukacie i go coś kurwa do dziś znaleźć nie możecie. Ja mam taką prośbę do ludzi, czy mogliby oficerowie A B W lub policji na przykład zadzwonić do tych popierdolonych burmistrzów, wojewodów i inne tłuste świnie z rządu, żeby może troszeczkę kupili soli ludziom. Bo w kilku miastach w Polsce były kiedyś kopalnie soli. Więc jakbyście kupili troszkę soli ludziom, ewentualnie węgla i prochu i porozsypywali, jak to się mówi, po chodnikach, to by być może mniej ludzi się wypierdalało, jak to się mówi, na ulicy. No i jest to malkament, zwłaszcza w Polsce, czyli w kraju zimowym, no na skalę całego państwa, czyli całego kraju. Więc czasami mnie irytuje to, jak jakiś popierdolony burmistrz z jakimś pojebanym wojewodą, tłuste świnie spasione, które sami sobie nagrody dajecie tam w rządzie, tłuste spaślaki, ale nie potraficie o tym pomyśleć, że trzeba odśnieżyć drogi, wynająć pługi. No i fajnie by było, żebyście troszkę soli ludziom za darmo oddali.
No, znaczy w sensie w życiu nie ma nic za darmo poza tlenem, miłosierdziem Bożym i wkurwionym przeciekiem od hakerów na przykład z Anonymous albo jakiejś innej grupy hakerskiej, która raz na jakiś czas potrafi się wkurwić, wjebać się na jakiś serwer rządowy, zrobić wam przeciek i was zjebać za masonerię, korupcję i parę innych defraudacji i wiecznie spraw kryminalnych nigdy nie wyjaśnionych, bo polska policja nie działa, bo prokuratura nie działa. Oczywiście nie wiem, do kogo dojdzie to nagranie, a do kogo nie, no bo kopię wszystkich przecieków o masonerii to jak zwykle zostawiam U A B W, a czasami część kopii tych informacji do pana premiera Mateusza Morawieckiego, który siedzi tam na Sejmie, wypierdala miliony złotych na jakieś kurwa samoloty, a nie potrafi zadbać o to, żeby była jebana sól u wojewodów, burmistrzów czy sołtysów. A niedawno jakiś kandydat z Platformy Obywatelskiej, wielki kurwa osioł na Sejm, o pedofilię został oskarżony i chyba siedzi już w areszcie na dziewięćdziesiąt dni. I tacy są wasi politycy, sołtysowie, burmistrzowie, wojewodowie, prezydenci i ministrowie. Mafia kurwa masońska, defraudacja, śmierć wam wreszcie, żebyście zdechli zdrajcy stanu. Jeszcze nie wiem, komu wyślę to nagranie, komu nie i kogo opierdolę, ale mam taką prośbę do burmistrza, bo zaraz mu wjadę na e-maila i chyba całą stronę internetową mu przestawię kurwa wzdłuż i wszerz. Czy mogłyby te kutasy ze Straży Miejskiej na przykład przestać być bandą chciwych, podatkożernych skurwysynów, tylko może byście wreszcie zadzwonili do swoich burmistrzów, żeby jakąś sól kupili dla ludzi. Ja chętnie sam bym tą sól kurwa poroznosił za darmo. Po, jak to się mówi, po co po niektórych chodnikach. No. No bo raz na jakiś czas tak się może zdarzyć, że idzie jakaś biedna staruszka, załóżmy, do kościoła. Wasza matka lub wasza babcia, pomodlić się za wasze marne, grzeszne dusze. No i się wywróci i złamie rękę albo nogę, jak to się mówi. Pod kościołem albo za kościołem. Mówię sam do siebie, wiadomo, że moje apele i przecieki dochodzą tylko do ludzi inteligentnych, bo reszta mózgu nie ma kurwa w głowie. Ech, na dzisiaj to jest chyba tyle. Taka mnie myśl naszła, nie?
Że ci popierbo- popierdoleni burmistrzowie, wojewodowie, sołtysi i komendanci głównych policji to kurwa maski reklamowali, mandaty ludziom wypisywali, ale nie widzą, że było dwa przecinek pięć miliarda złotych defraudacji na wasze le- lewe szpryce, o czym mówił N I K, czyli Najwyższa Izba Kontroli. Urząd znacznie poważniejszy niż te kurwy Sejmu, co tam pedałów, Żydów i masonów trzymają kurwa po urzędach, wy popierdoleni indolenci. L G B T ostatnio słyszałem, mafia z L G B T dostanie nowe ministerstwo, ale soli kurwa nikt nie potrafi w zimie kupić. Dołożyć ludziom węgla, biednym, chorym, zaniedbanym, osamotnionym, którzy żyją, jak to się mówi, na granicy nędzy czy biedy. Nie, to na to na biedaków pieniędzy oczywiście nie ma. Żeby kupić trochę więcej węgla, drewna albo soli. Żeby w zimie nie zamarzli lub żeby sobie nóg nie łamali, jak to się mówi, na waszych dróżkach i chodniczkach. Nie, to o takich sprawach nikt w zimie nie pomyśli, no bo po co? A potem policja wypisuje w oficjalnych, na stronie telewizji polskiej, że ileś tam ludzi co miesiąc zamarza i tak jest rok w rok ta znieczulica społeczna. Jeżeli to nagranie dojdzie do mojego burmistrza z mojego miasta, ja nie będę do pana dzwonił, bo pan jest takim kurwa tępym chujem, że pan potrafi wysyłać, jak to się mówi, swoją straż miejską do tego, żeby wypisywała mandaty, kurwa, nie wiadomo za co, po co i na co. Ale to, że kurwa w szpitalu obok była defraudacja na cztery miliony złotych, kurwa, bo wirusa żeście szukali, nie chuj. I co, znaleźliście już tego kurwa COVID wirusa? Czy żeście go nie znaleźli? Skurwysyny, dwa i pół miliarda złotych defraudacji na lewe szpryce od, od jakiejś masońskiej korporacji typu Pfizer. To na to pieniążki były? Ale żeby sól kupić ludziom? Albo węgiel? Żeby sobie łbów nie rozwalali, jak to się mówi, na środku ulicy w biały dzień. Nie no, to na to pieniędzy nie ma. Na odśnieżanie oczywiście pieniędzy nie ma. Skurwysyny zakłamane.